Podobało. A cel tego spotkania jest taki, że w obecnym świecie, kiedy jest tyle zagrożeń, tyle jest różnego rodzaju niedobrych rzeczy, żebyście umieli sobie uświadomić yy, pewną, pewne wartości, pewne umiejętności, które posiadacie, a które trzeba, trzeba się nauczyć i wdrożyć w swoje życie, żeby wam się żyło lepiej, piękniej i żeby nikomu w życiu nie wyrządzić żadnej krzywdy. Dziękuję ślicznie. Proszę bardzo, panie Arturze, oddaję głos.
Teraz.
O, teraz jest wszystko w porządku.
Teraz działa. Dobrze, e, mamy, słuchajcie, czterdzieści pięć minut, dlatego e, ja chciałem, żebyśmy mogli to spędzić e, na tyle e, jakoś twórczo, żebyśmy z tego coś wzięli. Słuchajcie, ja was nie będę dzisiaj do niczego przekonywał, ani, ani nie będę was nakłaniał do niczego, ponieważ wy jesteście decydentami i, i wy robicie, co chcecie i zresztą macie do tego pełne prawo, żeby robić, co chcecie. Jesteście wolnymi ludźmi. Ja chcę dzisiaj mm, opowiedzieć wam historię swojego życia. Ja nie jestem pedagogiem, nie jestem człowiekiem, który mm, przekonuje ludzi do tego, jak powinni żyć. Jestem współpracownikiem Fundacji Nadzieja dla Przyszłości i robię kilka innych rzeczy, ale o tym powiem za chwilę, czym się zajmuję. Mam dzisiaj czterdzieści jeden lat i mam możliwość docierania do milionów ludzi, gdzie bezpośrednio poprzez media wszelkiego rodzaju, telewizję i internet, jakby próbuję uświadomić ludziom pewne fundamentalne rzeczy. Ja mając siedemnaście lat zamordowałem człowieka i trafiłem do więzienia po raz pierwszy. Ja, to było moje pierwsze przestępstwo, za które trafiłem do więzienia. Byłem złodziejem dużo wcześniej, od kiedy pamiętam, kradłem. Byłem człowiekiem, który łamał prawo od nie wiem ilu lat, już dwunastu, trzynastu lat. Stawałem przed różnymi sądami dla nieletnich, miałem przeróżnego gatunku kuratorów i tak dalej. Natomiast kiedy miałem siedemnaście lat, zabiłem człowieka i trafiłem do więzienia. I z perspektywą, że wyjdę za dwadzieścia pięć lat. Swoje pierwsze urodziny, takie najważniejsze, wydaje mi się, osiemnaste urodziny obchodziłem w więzieniu na Rakowieckiej w Warszawie. I to był taki początek mojej młodości. Wiecie, człowiek zginął w banalny sposób, ponieważ to nie było zaplanowane. Była zwykła impreza. Zwykła, fajna impreza, gdzie piliśmy, bawiliśmy I mieliśmy konkretny czas, jak normalni siedemnastolatkowie. I konsekwencja była taka, że, że ginie człowiek. Wiesz co, jak zrobisz coś w życiu, spaprasz coś, e, zrobisz nawet coś bardzo złego, to jesteś w stanie odwrócić to jakoś. Wiesz co, nawet jeśli ci ludzie nie wybaczą, to, to ty jesteś w stanie jakoś przejść krok nad tym i żyć. Natomiast jeżeli ginie człowiek, to, to nie możesz już nic zrobić. Facet zostawił żonę, zostawił sześcioro dzieci, a ja trafiłem do więzienia z perspektywą, że wyjdę za dwadzieścia pięć lat. Mój ojciec, słuchajcie, był alkoholikiem. To był człowiek, który wiecznie pił. To był człowiek, którego ja widziałem, jak leżał w mieszkaniu naszym i musieliśmy go obchodzić takim szerokim krokiem. E, moja mama na całe życie myślała, że on przestanie pić. Robiła wszystko, żeby przestał pić. Zaszywała go, różne rzeczy robiła. Natomiast e, facet nigdy nie przestał. Znaczy w tamtym czasie nie przestał. E, I dla mnie to był mój pierwszy wróg. Ja pamiętam, jak miałem piętnaście lat, to doszło do takiej już poważnej scysji między mną a nim, bo chyba byłem wtedy skinheadem, miałem jakieś faszystowskie jazdy w tym czasie. I on zaczął mi mówić, że ja nie mogę tak wyglądać, nie mogę tak się nosić, nie mogę w taki sposób się ubierać. Jakoś miał chwilę, że nie pił. To było pewnie jakieś kilka miesięcy, kiedy był zaszyty, kiedy miał esperal wszędzie. I ja do niego powiedziałem, no mówię, chyba za późno trochę, żebyś mnie uczył czegokolwiek. Nie teraz. I on tam coś do mnie powiedział, wiecie, doszło już do jakiejś takiej wymiany zdań. W konsekwencji ja wziąłem hankiel pięciokilogramowy, chciałem go zabić, nie? Także ja, ja nienawidziłem mojego ojca. To był pierwszy wróg w moim życiu. I kiedy ja trafiłem do więzienia, to <clears throat> mój ojciec się ogarnął w przedziwny sposób, słuchajcie. Facet przestał chlać, e, a że był naprawdę dobrym fachowcem, mm, był też wieloletnim żołnierzem, słuchajcie, wiele lat był w marynarce wojennej. I był naprawdę dobrym fachowcem. Założył firmę, zaczął e, zarabiać dobre pieniądze, założył firmę dekarską i postawił sobie za punkt honoru, że on wyciągnie mnie z więzienia. Wiecie, on wiedział, że coś schrzanił w życiu. Próbował na mojego młodszego brata przelać całą swoją miłość ojcowską, oczywiście szło mu jakoś, ale wiem, że gdzieś te wewnętrzne jakieś tam tarcia, które miał, one, one chcia-, jakby też doprowadziły go do tego, że chciał wyciągnąć mnie z więzienia. Zaczął przyjeżdżać na widzenia do mnie, coś zaczęło iskrzyć, jakoś, rozumiesz, coś się dziać między nami. Ja, ja chyba go zacząłem kochać wtedy, tak mi się wydaje, chociaż, chociaż nie wiem, ale, ale chyba tak. I pamiętam, wziął jednego z najlepszych adwokatów w Warszawie yy, i dawał łapówki gdzie mógł. I to był, wiecie, początek lat dziewięćdziesiątych, kiedy komuna się wycofywała z Polski, Solidarność wchodziła i tak naprawdę każdy patrzył, gdzie się może nachapać. Rozumiesz? I wszyscy brali ile mogli, tak? Bo się kończył pewien etap życia generalnie. I mój ojciec dawał pieniądze, dawał pieniądze w różne miejsca i w konsekwencji ja zamiast dwudziestu pięciu lat dostałem dziesięć lat. I adwokat pracował dalej i z rewizji spadło mi to na osiem lat. I ojciec dawał łapówki teraz do dyrektora więzienia, naczelnika jeszcze wtedy.
I ja wyszedłem po dwóch latach, ośmiu miesiącach na wolność z autobusu. Takie było prawo. Po odbyciu jednej trzeciej kary. Pięć lat, cztery miesiące zawieszono mi, czyli tego prawa już nie ma, czyli trzeba pół kary odsiedzieć, żeby wyjść, wtedy można było jedną trzecią. Jeżeli ktoś miał popełnione przestępstwo przed, przed osiemnastym rokiem życia, ja tak miałem. Ale miesiąc przed moim wyjściem mój ojciec zginął w wypadku samochodowym. Jechał e, podpisać nowy kontrakt ze swoją, ze swoją wspólniczką i na drodze z Nasielska do Pułtuska po prostu wjechali tą ciężarówkę. Ojca mojego przecięło na pół. Ja pamiętam, jak wyszedłem, wiesz, jeszcze parę dni przed moim wyjściem le, jakby legalnym, wyszedłem na taką przepustkę na ten pogrzeb. Stałem, <clears throat> wiesz, przy, przy kościele i tam cała rodzina szła na ten pogrzeb, wiesz, podchodzili do mnie i, i mówią, to chodź, wejdź. Ja mówię, ja tam nie wchodzę, nie? Ja, ja miałem, rozumiesz, ja byłem zły na cały świat. Ja nie wiedziałem, na kogo mam być zły, na kogo mam być wściekły. Czy na siebie, czy na, czy na ojca, czy na... Ja nie wiem na kogo. Ja zobaczyłem, że moje życie, ono jest w rozsypce. Wiesz, ja się bardzo bałem, miałem taki lęk w środku i, i zobaczyłem, że ten lęk jestem w stanie zdominować. Ja nauczyłem się dominować lęk. Ja zobaczyłem, że jeżeli ja będę agresorem w stosunku do świata, to świat nie będzie agresorem w stosunku do mnie. Jest, jest taka zasada, to jest, to jest, to jest, to jest psychologiczne, wiesz, jak ty atakujesz, to wywierasz taką presję, że ciebie nie atakują, nie? I ja tak zacząłem robić. Dwa, zobaczyłem, że jeżeli się ma pieniądze na tym świecie, to jest się kimś, jak się nie ma pieniędzy, to jest się nikim. Taką rzecz zauważyłem. Bo zobaczyłem, że jak ktoś ma kasę, to ma władzę. Jak ma władzę, to się nie boi. Bardzo prosta zasada. I ja <clears throat> chciałem mieć dużo pieniędzy. Zacząłem kraść, zaczęliśmy robić różne rzeczy. E, zaczęliśmy wyłudzać haracze. Nie będę o tym opowiadał, natomiast trafiłem do gniazda więzienia na dwa lata. Za napad z bronią w ręku na kantor wymiany walk. I teraz groziło mi przynajmniej dziesięć lat za ten napad. I tak sobie myślę, siedzę w tym więzieniu, mówię tak, dostanę dziesięć lat za ten napad, pięć mi odwieszą, to mam piętnastaka. E, dzisiaj jest tutaj ze mną moja żona. Jesteśmy ze sobą wiele, wiele lat. Poznałem ją, jak miała niecałe szesnaście lat. Ona przyjeżdżała przez wiele lat do więzień do mnie. I ja sobie pomyślałem tak wtedy, ja mówię, kurczę, znam tą dziewczynę, mówię, jakoś bym chciał, jakoś, wiesz, chciałbym normalnie żyć, a siedzę, nie wiem kiedy wyjdę. I postanowiłem zrobić wszystko, żeby wyjść. Wiecie, człowiek ma takie parcie na wolność. Człowiek chce być wolny, rozumiesz? Chce być wolny. Człowiek nie jest skonstruowany do tego, żeby być zniewolony. Wiecie, jak jest, jak wam ktoś zniewala? Jak wam ktoś coś każe, a ty w środku masz inne zdanie, to cię szlag trafia. Po prostu rozumiesz? Ty nie chcesz. Ty robisz te rzeczy, tak? Ale w środku, żebyś mógł, tak? To byś gościa złapał za gardło i powiedział, słuchaj, goń się. Rozumiesz? Ale wiesz, że jesteś w jakimś miejscu życia i nie możesz tego zrobić. My nie jesteśmy stworzeni do zniewolenia, jesteśmy stworzeni do wolności. Tak człowiek jest skonstruowany.
Tylko że ta wolność jest bardzo źle pojmowana wśród ludzi. Ja dzisiaj wiem, że jestem wolny, dzisiaj jestem wolnym człowiekiem, ale wtedy nie rozumiałem tego. Ja nie rozumiałem, że siedzę w więzieniu e, i, i to jest coś takiego e, ostatecznego. Ja, ja sobie pomyślałem tak, ja muszę wyjść. Wiecie, wtedy z polskiego więzienia można było wyjść e, w jeden sposób wcześniej. Jak się miało jakieś schorzenie, które, którego nie leczono w warunkach więziennictwa w Polsce. I ja się dowiedziałem, że w polskim więziennictwie w tamtym czasie nie było takich, takich szpitali, gdzie leczono choroby zatoki szczękowo-twarzowej. I ja poszedłem z moimi kolegami na siłownię do więzienia. W więzieniu tam na, na oddziale mieliśmy siłownię, poszliśmy na siłownię, poprosiłem ich, żeby złamali mi szczękę. Oni mi złamali szczękę, w dwóch miejscach mi pękła e, e, żuchwa i ja e, potem sobie wstrzykiwałem przez dwa lata w to miejsce takie substancje chemiczne, już nie będę mówił jakie. Generalnie w związku z tym powstał guz w zatoce szczękowo-twarzowej, tutaj na mięśniu. I oni uchylili mi areszt, ponieważ to zagrażało mojemu życiu. I ja po niecałych trzech latach wyszedłem. Oczywiście miałem proces dalej, ale ja byłem już na wolności. A, ale w tym czasie, e, ja wiem, że ja, ja wyszedłem z nowotworem. Wyszedłem z nowotworem. To było nieduże, ale to było zdiagnozowane jako nowotwór. I natomiast ja już w tym czasie nie siedziałem z jakimiś takimi złodziejaszkami drobnymi, tylko siedziałem już naprawdę z przestępcami, którzy mieli pieniądze. Ja się dowiedziałem od tych ludzi, że można w Polsce nie pracować, naprawdę mieć kasę. I dowiedziałem się też, że można robić różne rzeczy, różne przestępstwa i niekoniecznie siedzieć w więzieniu za to. I ja się dowiedziałem na przykład, że za włamanie do sklepu w Polsce jest od roku do dziesięciu, tak? A wy, za wyłudzenie miliona złotych z banku od pół roku do ośmiu. Rozumiesz, tak mieliśmy skonstruowany kodeks karny. Tak to wyglądało w tamtym czasie. Dzisiaj trochę inaczej jest, no niewiele inaczej, powiem szczerze, ale tak to wyglądało. E, ja po wyjściu zacząłem się kontaktować z tymi ludźmi w Warszawie. I wiesz, y, powiem tak, nie wiem, ilu z was miało kontakt y, z narkotykami. Czasami na naszych spotkaniach są dilerzy. Na jednym spotkaniu teraz ostatnio w Warszawie, tuż w takim dużym, w dużym technikum, tuż przed naszą, tuż przed wejściem do sali, dwóch chłopaków robiło interes, jednemu wypadła cała pęka toreb, feta związana gumką. I oni potem byli na tym spotkaniu i jeden z chłopaków, którzy ze mną byli, pokazali mi, mówi, że tamci oni handlują. Więc często są dilerzy na naszych spotkaniach. I ja, ja często pytam tych ludzi, mówię, ile miałeś narkotyków w życiu? Kim uważasz, za kogo się uważasz w ogóle? Bo wiecie, ja mam takie bardzo osobiste zdanie. Dla mnie każdy dealer to frajer. Przepraszam, jeśli urażam, ale taka jest prawda. Dla mnie każdy dealer to jest wita mała. Wiesz dlaczego? Dlatego, że on truje ludzi. A powiem ci, dlaczego ja uważam, że on truje ludzi. Dlatego, że ja swój handel narkotykami zacząłem od tego, że dostałem na rozruch dwieście pięćdziesiąt gram czystej heroiny. Jak to sprzedałem, to zarobiłem sześć tysięcy. Rozumiesz? A potem zaczęliśmy produkować amfetaminę. Ja wiem, z czego składają się narkotyki. Ja wiesz, ja nie jestem człowiekiem, który opowiada rzeczy, bo, bo ja je zasłyszałem. Robiliśmy Amfetaminy. Wiecie, z czego się jest, jaki jest główny składnik amfetaminy? To jest wywoływać do zdjęcia. Słuchajcie, na, na e, ołowianych. Ktoś, kto sobie w miarę systematycznie chodzi na melanże i wącha fetę przez rok, rozumiesz, prawdopodobnie na starość będzie miał ołowicę. Tą samą chorobę, którą mają górnicy. I będzie bardzo zdziwiony. Rozumiesz? Jak nie będzie mógł oddychać. Nie mówiąc o tym, co się z mózgiem dzieje. Wiecie, my rozrabialiśmy czynniki postrawowe w denaturacie, bo najlepiej się rozpuszcza. Rozumiesz? Wiesz, tak jak tu jest w tej sali mniej więcej, taki mieliśmy pas marihuany i zanim wpuszczaliśmy to na rynek, to moczyliśmy to w takich rzeczach się w głowie nie mieści. Rozumiesz? My w benzolu to moczyliśmy. Mieliśmy takiego gościa, który nam tego pilnował i to robił. Był uzależniony totalnie od marihuany. Ja często spotykam ludzi i mówią, wiesz co? Mówi, Maryśka powinna być legalna. Ja mówię, a dlaczego tak myślisz? Wiesz co, dla mnie jest bez znaczenia, że ona będzie legalna. Mówi się w ten sposób. Czy legalna, czy nielegalna, to nie ma żadnego znaczenia. Jak chcesz ćpać, będziesz ćpał. I koniec. Jak nie, to będziesz sobie do Holandii na imprezę jeździł, nie? I, i, i tyle. I będziesz siedział sobie w haszbarze i też sobie będziesz jarał. Także nie ma problemu, tak? Natomiast e, mówię, no bo wiesz, Bóg stworzył marihuanę. Ja mówię, tak, Bóg stworzył marihuanę, ale dla kolibrów, a nie dla nas. Po to, żeby kolibry ją żarły, rozumiesz? A nie my. I one nie są nafaszerowane jak mordogłosy później, rozumiesz? I im czacha nie siada potem, tak? Bo Bóg na pewno nie stworzył marihuany po to, żeby ją jarać. Najpierw ją moczyć w różnych substancjach, potem jarać, proszę ciebie, i widzieć, wiesz, kolorowe młynki do kawy. Ten gość, co nam tego pilnował, miał tak zajechaną głowę od marihuany, słuchajcie, że facet nie używał już normalnych sformułowań. Rozumiesz? On nie mówił chleb, tylko kruszelec. Rozumiesz? Nie mówił seret topiony, tylko topielec. Realnie, jak z nim rozmawiałeś, to słyszałeś, jak on miał zajechaną głowę jak koń szmaciarza. Od Maryśki. To był gość już nieczynny. Jak chcesz sobie zobaczyć, to sobie wbij na YouTube o facecie, który się zawiesił. Taki film jest. Gość wziął sześć buchów pod rząd i zostało mu na półtora roku. Rozumiesz? Czujesz to? Rozumiesz? Słuchaj, na sześć miesięcy, na, na, na yy, półtora roku gość się zawiesza, niby normalnie pracuje, bo tam jest chyba maklerem giełdowym i tak dalej. Tutaj chodzi niby normalnie wszystko, rozumiesz? Nie to, że wiesz, że gość leje pod siebie, coś mu się dzieje. Nie! On normalnie chodzi, tak? Tylko ma zero kontaktu z realną rzeczywistością. Facet jakby był jakiś wirtualny, wiesz, dla niego jakiś ko koleś od niego tam e, z giełdy mówi do niego, co ci jest? A on tak stoi, wiesz, w porządku. Rozumiesz? Nie, nie w porządku. Nie działa ci część mózgu. Co się dzieje? Podejmujesz decyzje nieodpowiednie. Różne. Życiowe, finansowe, przeróżne. Rozumiesz? Nie działa ci część mózgu po prostu. Narkotyki, one tak funkcjonują. Przyjaciele, ja byłem narkomanem, bo jak się ma dostęp do tak tanich rzeczy, ponieważ wyprodukowanie grama amfetaminy to jest cztery złote brutto. Rozumiesz? Taki jest real. Bo z takiego dziadostwa to się robi.
Rozumiesz? To jest wszystko w internecie, to jest w Google. Proszę ciebie, wbijasz sobie jak, jak bombę się robi, możesz wbić i ci wyskoczy. Rozumiesz? To jest, to są tak tanie materiały. I teraz o co chodzi? Mając tak, taki dostęp do tego, stałem się narkomanem. Słuchajcie, ja trzykrotnie umierałem od narkotyków. Ja uzależniłem się od kokainy. Ja myślałem, że wiesz, dla mnie narkoman to był ten, co leży na dworcu centralnym, rozumiesz, i gdzieś tam po batach sobie daje i wiesz, i, i Helenę sobie wstrzykuje. To dla mnie był, proszę ciebie, narkoman. Ale ja, ja byłem ktoś. Jeździłem B M W, elegancko się ubierałem, rozumiesz? Nie, ja byłem takim samym ćpunem, jak, jak, jak ci inni ludzie. Trzykrotnie mi stawało serce, budziłem się gdzieś na oddziałach intensywnej opieki medycznej. Dostałem e, epilepsję, miałem depresję. Wiecie, do tego wszystkiego doprowadziły mnie narkotyki i styl życia, który ja prowadziłem. I pamiętam, że... E, a wiesz, a przy tym wszystkim miałem cały czas pieniądze. To nie było tak, że ja nie miałem kasy. My mieliśmy bardzo dużo pieniędzy. Podróżowaliśmy, bawiliśmy się jak, jak w telewizji, wiecie. Ja czasami jak dzisiaj z żoną siadamy sobie i rozmawiamy, to wiesz, my, my jesteśmy jakby, e, jakbyśmy byli w zupełnie innej wycinanki. Mam szesnastoletniego syna i wiecie, my bardzo szybkie rozmowy prowadzimy. Wiecie, mamy fajną relację, wszystko jest okej, natomiast prowadzimy szybkie rozmowy. Jak on coś tam nawywijał w życiu, tak, to my sobie siadaliśmy, ja mówiłem, Wiktor, posłuchaj, nigdy, nigdy, ani ty, ani wszyscy twoi koledzy z klasy, nigdy nie będziecie w tym miejscu, z którego ja już wróciłem, a więc proszę nie ściemniaj. Bądźmy szczerzy, tak? Nie, nie opowiadaj mi różnych rzeczy, powiedz konkretnie, jak się sprawy mają, tak? I, i jakby my szybko wyprowadzamy pewne tematy, nie? Dlatego, że ja jestem ojcem, który przeżył te rzeczy. Realnie przeżyłem te rzeczy. I e, ja, ja pamiętam, nie dość, że mieliśmy pieniądze, mieliśmy wszystko, e, to mój stan się tylko pogarszał. Wiesz co, jak człowiek zaczyna żyć tym życiem, zaczyna tak funkcjonować, to w pewnym momencie rzeczywistość przestaje dla niego być realna tak dragotacza, on sam sobie kreuje rzeczywistość. Tak, to już jest cały system mitomanii. Już ludzie myślą inaczej, już inaczej konstruują w ogóle poglądy swoje. Po prostu. Tak to działa. A świat cały czas wyciska nacisk i mówi, taki masz być. Masz być cool, masz tak funkcjonować. A to jest nieprawda. To jest w ogóle nieprawda. Bo człowiek jest skonstruowany tak, żeby był decydentem absolutnym, żeby nic na niego nie wpływało z zewnątrz. Nie musi na ciebie nic z zewnątrz wpływać. Absolutnie. Wiesz, e, pamiętam, zaczęły się w Warszawie wojny gangów i to też nie ominęło nas. Mieliśmy najście na mieszkanie, e, chcieli porwać moją narzeczoną z moim synem jeszcze, e, chcieli mnie zastrzelić. Wiecie, wszędzie się poruszaliśmy z bronią, wszędzie się poruszaliśmy w kilka osób. Ja miałem taką presję strachu, oczywiście na zewnątrz nie było tego widać, ale miałem straszny presję strachu. Przy, przy tym wszystkim cały czas brałem. Dlatego, że ja sobie nie wyobrażam. Ja, żeby wyjść w ogóle, pojechać do miasta z rana, to musiałem wziąć garść prochów różnych, rozumiesz, wypić dwa Red Bulle, dopiero ja wchodziłem na jakąś logikę w miarę, tak? Na tyle, że mi tam y, kierownica z ręki nie wypadała. Ale byłem doprowadzony do tego stanu. I przyszedł rok dwa tysiące pierwszy.
Słuchajcie, i ja się dostałem trzeci raz do więzienia. I to było dla mnie takie bardzo dziwne, że się dostałem do tego więzienia, ponieważ ja miałem pieniądze, miałem adwokatów i miałem nawet układy w szpitalu psychiatrycznym. Bo jak mi się palił gród pod nogami, ja szybciutko się zwijałem, zawozili mnie do szpitala albo sam jechałem, mówiłem lekarzowi dyżurnemu jakieś tam, jakąś ściemę, że znowu, wiesz, słyszę głosy, czuję zapachy, wiesz. On patrzył nazwisko, aha, prawdopodobieństwo schizofrenii, tak? Dziękuję bardzo. I wtedy jak policja po mnie przychodziła, to ja byłem nietykalny. Bo oni przychodzili na oddział, a ordynator mówił, ale niestety, mówi pan, jeszcze wtedy inne nazwisko miałem. Pan Piotrowski, on nie jest w stanie z panami dojechać, ponieważ nie może popełnić samobójstwa. Tak? Także tak wyglądały tamte, tamten, tamten czas taki był. I ja trafiam do więzienia i mam głupie dziesięć miesięcy do odsiedzenia, słuchajcie. To, to dla mnie, jako dla przestępcy, to, to, to było takie nic, ponieważ tak naprawdę polskie więzienie nie jest czymś strasznym. Wiecie, to nie jest jakieś San Quentin w Stanach, gdzie jakiś, rozumiesz, napakowany murzyn patrzy się na ciebie, wiesz, nie wiadomo, o co mu chodzi, tak? To nie o to chodzi. Polskie więzienie to jest taki gorszy hotel robotniczy. Ale o co chodzi z więzieniem? Po prostu jesteś zniewolony. Bo co ma, jakie ma zadanie więzienie? Więzienie ma cię odseparować od społeczeństwa, żebyś nie szkodził. Rozumiesz? Są takie teorie, słuchajcie, że w więzieniu się ludzie zmieniają. Coś wam powiem. Nigdy nie spotkałem zmienionego przez resocjalizację więźnia. Nigdy. Nigdy. Spotkałem różnych ludzi. Setki ludzi. I wiecie co? Większość ściemiała. Ściemiali psychologów, ściemiali terapeutów, robili różnego rodzaju e, całe, że tak powiem, terapie mieli, żeby się naprawić, no nie? To wszystko była ściema. Po prostu. Jeżeli człowiek nie podejmie decyzji, suwerennej decyzji, że chce zmienić swoje życie, to cały sztab terapeutów mu nie pomoże. Po prostu. Wiecie, teraz ludzie się trzęsą, bo w przyszłym roku mija dwadzieścia pięć lat od momentu, kiedy w osiemdziesiątym dziewiątym roku zamyka, bo wiecie, do osiemdziesiątego dziewiątego roku była, było moratorium na karę śmierci w naszym kraju. Czyli orzekano karę śmierci, tylko jej nie wykonywano i zamieniono na dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. I w przyszłym roku mija te dwadzieścia pięć lat. I ma wyjść w Polsce dość sporo, tak, morderców. I już są debaty, co to będzie, co z nimi zrobić, tak? Bo wielu z nich w ogóle nie jest zresocjalizowanych. W ogóle. Oni mają jeszcze bardziej zajechane głowy. Po prostu. Wychodzi wampir z Bytowa, taki gość, który tam gwałcił, chodził na randki z łomem, słuchaj. Przez parę lat, bo zabijał wiele kobiet, tak? I oni wychodzą na wolność. Ja naprawdę nie spotkałem zresocjalizowanego więźnia. Natomiast bardzo dużo spotkałem sfrustrowanych terapeutów. Tak? Mówiących, ja nie wiem, co mam zrobić. Trzeba izolować. No tak, bo i tak naprawdę taka jest prawda. Więzienie jest po to, żeby izolować. Nie wychowywać, tylko izolować. A więc ja wiedziałem, że polskie więzienie nie jest straszne. Poszedłem do... Mówię, dobra, siedzę w tym więzieniu. Mam te dziesięć miesięcy, odsiedzę, głowa mi od koksu odpocznie, rozumiesz, wyjdę, dalej będę robił swoje. Ja wiem, co ja chcę robić. Ja wiedziałem, co ja chcę robić. Ja miałem konkretne życiowe plany.
Mówię, okej, nawet może się cieszę, bo nie będę tyle brał. Agata będzie przyjeżdżała, ma pieniądze, słuchaj, żaden kłopot, w telewizji leci model sukces, rozumiesz, klan, wiesz, disco polo z głośników, le-, przeleciły. <laughs> I pamiętam, że któregoś dnia przychodzi do celi kolejny człowiek, kolejny recydywista. Wtedy w więzieniu w Polsce siedziało dwanaście tysięcy więźniów więcej niż było miejsc. Nie było takich.